Hej, cześć, tutaj Lofi. Znowu zresztą <laughs> chciałabym wam pokazać no taki regał dla potrzebów, który zrobiłam. No, tylko jakby co, ta skarpeta już jest za mała, chyba nie znoszona i zrobię z niej fotę. <laughs> I taka ciekawostka, to tutaj nie jest równa ta półka. Po prostu źle mi się przykleiło. No ale no, po prostu jak widać, klej na gorąco, więc przepraszam bardzo. Sorry, naprawdę. Tu szafka. Cały czas się boję, że ta klapeczka się złamie. No, sami widzicie. Nie? No, się w miarę otwiera. No i właśnie. Caterpillar. Czy tak. Koko. Jakieś kolejne O, D, kawałek R, kolejny kawałek R i L, L, O. I tu kolejny kawałek O. I tutaj jakieś coś. To z pokrywki od pudełka po butach, więc albo po czymkolwiek. No. Tutaj tego, ten. O. Tych kawałków. Zrobię jeszcze taką szafkę, czy tam nie, to no cupboard, no. Znaczy to będą takie szufladki się więc no, po prostu mi wyjdzie. No nie. No, wiecie, mieszankę schowam. A, no dobra. I to mniej więcej koniec, no bo co? Polecam robić takie cośki. Możecie pytać się w komentarzach, jak to zrobić. To bym zrobiła na przykład serial DIY albo It's S I EASy, jak się czyta, Boże. A zresztą, dobra, It's EASy, co nie, albo DIY i wtedy by było. Nie? Nie. Więc subkujcie, lajkujcie i pytajcie się w komentarzach. I doktor Tomasz was żegna. Tak lepiej. Pa!